No siemanko, okej, no to pytanie też jak najbardziej odpowiem. W 2017 roku jakby wybiłem się na internecie, pijąc sobie alkohol, grając sobie w gierkę, nie wiedziałem, że to wszystko pójdzie takim szybkim krokiem. W 2017 roku nawet nie wiedziałem, że telewizja, media nazwą to wszystko patostreamami i pójdzie to w takim kierunku, jak poszło. A w jakim kierunku to poszło, chyba wszyscy wiedzą. No, moje zachowanie wtedy praktycznie w większości było no, nie do przyjęcia. Patologia i jeszcze raz patologia, upodlanie się i naprawdę rzeczy, które no żałuję, tak. Wielu ludzi zarzuca mi cały czas, że nie zmieniłem się, nie zmieniłem się, cały czas drążę, jakby robię to wszystko. Słuchajcie, ja się zmieniłem pod tym względem, że ja zrozumiałem, że nie warto dla chwili fejmu, dla chwili jakby sławy, tak, robić jakieś nie wiadomo <laughs> jakie pozaludzkie rzeczy, nie? Zrozumiałem, że najważniejsza jest moralność, najważniejsze są zasady, którymi człowiek się kieruje i po tych wszystkich upadkach mimo wszystko z zrytą psychą i tak sobie daję jakoś radę, wiąże koniec z końcem. Nie upadlam się za pieniądze i nie utrzymuję się już z patostreamów. Jakieś swoje jakby przemyślenia nabrałem. Nadal nie jestem święty, bo jestem gówniarzem, który jakby szuka swojego jakiegoś lądu, ale mimo wszystko myślę, że najgorsze, mam nadzieję, że już za mną. A dalej będziemy rozmawiać w kolejnych częściach tego zwierzania się z historii patostreamera, tak nazwijmy tą serię. Pozdrawiam gorąco, cześć. Słuchaj, jeżeli chodzi o Marlenę, mam zarazem z nią kontakt, a zarazem z nią go nie mam. Z jakiego powodu? Z takiego powodu, że jako mężczyzna ciężko mi jest to przegryźć, że uderzyłem kobietę. Ale napierdalaliśmy się po mordach i kto widział, ten wie, jak to wyglądało. Bo to była patologia pierdolona, której się brzydzę. Ona sobie żyje swoim światem, ja sobie żyję swoim światem i niech tak zostanie. Dla naszego wspólnego dobra nie możemy się mieszać w nasze światy, bo to by było złe. Więc jeżeli chcecie wiedzieć, co u niej, dopytywujcie się. Na pewno nie mnie, bo ja idę swoją drogą i odbudowuję swoje życie. I tym życiem chcę żyć, bo mimo wszystkiego też dużo w życiu straciłem i bardzo dużo mi to psychiki zryło. To, co zrobiłem i to, co chcę odbudować, też mi dużo psychiki ryje, bo też mi nie jest łatwo. Nie. Ale jeżeli chodzi o ogół, Marlena żyje i ma się dobrze. Pozdrawiam gorąco. Cześć. No słuchaj, ja od 2 lat nie piję, ale nie codziennie.
A tak na poważnie. Nie piłem pół roku w tamtym roku, ale generalnie no czasami napiję się od weekendu z głową. Oczywiście nie ma takiego czegoś jak picie kontrolowane. No ale ja cały czas walczę z diabłem, bo mnie to jara. Domyślam się, że robię źle, no ale mimo tego od poniedziałku do piątku pracuję i swoich spraw nie zaniedbuję. Jak przychodzi weekend, oczywiście jak najbardziej czasami się napiję, no ale nie do takiego stopnia jak kiedyś przede wszystkim. Zrozumiałem, troszeczkę wydoroślałem i wiem, że nie można zataczać się tak w takim błędnym kole. Ale generalnie zmieniłem swój tok myślenia. Przede wszystkim. To jest najważniejsze. Nadal jestem tym samym typem, który lubi poświrować, który lubi się pośmiać, ale z umiarem. Bo też nie mogę być takim sztywniakiem, to bo nie chcę po prostu. Aczkolwiek dziękuję wszystkim tym ludziom, którzy mnie wspierają, którzy mówią, piszą dobre komentarze. Bardzo dziękuję. I tyle. I dalej będę wam opowiadać spowiedź patostreamera, bo te kurestwo, które robiłem, jest już za mną i nigdy nie pozwolę na to, żeby znowu wpieprzyć się w te bagno. Pozdrawiam gorąco i życzę miłego piątku. Do następnego. No witam. Słuchajcie, zmienimy trochę formułkę, jeżeli chodzi o spowiedź patostreamera. Też zacznę opowiadać trochę historii. Mój pierwszy stream, wtedy jeszcze nie patostream, bo patostream zacznijmy od tego, że to było przyjęte poprzez media swego czasu. Mój pierwszy stream był 13 stycznia 2017 roku. Grałem wtedy dużo w grę Tibie, wielu z Was na pewno kojarzy. Siedziałem wtedy z Marleną w barze, pub Blue Beer, Wojskowa 11 w Siedlcach. Oglądałem sobie jakiegoś streama na Twitchu z Tibii i powiedziałem do Marleny wtedy: słuchaj, ja też dużo gram w tą grę, czemu ja nie mogę wejść i zacząć robić tego samego? No i tak się zaczęła ta przygoda. Poszliśmy do domu i wziąłem laptopa, kamerka z laptopa, podłączyłem tylko i wyłącznie słuchawki. No i dla trzech osób wtedy był stream. Później to jakoś wszystko szło, szło, szło. Wiele różnych przygód na pewno przez to było, ale o tym powiem Wam w kolejnych częściach spowiedzi patostreamera. Czy zarobiłem na tym trochę pieniędzy? Zarobiłem, ale wszystko co zarobiłem, przejadłem, przepiłem, przemieszkałem, przepieprzyłem po prostu. Jeżeli chodzi o sentencję pieniędzy, no z patostreamów można było się dorobić, oczywiście jak najbardziej, aczkolwiek jeżeli człowiek jest głupi, to tych pieniędzy nie odłoży, tylko będzie je na bieżąco przepieprzał. W moim przypadku tak było, no. Za czasów świetności Rafatusa zarabialiśmy do 20 tysięcy złotych miesięcznie. Nie wykorzystywałem deali ani okazji, które mogły mi się zdarzyć, bo zarabialiśmy tylko i wyłącznie z tak zwanych donate'ów, czyli dobrowolnych wpłat od widzów za to, że robiliśmy show. Te pieniądze były regularnie tak naprawdę wydawane, więc na dzień dzisiejszy z tamtych pieniędzy nie mam nic.
Byłem rok temu totalnym bankrutem i nadal cały czas naprawiam swoją przyszłość finansową. Nie polecam nikomu zarabiania w ten sposób, a może w przyszłych TikTokach, jeżeli chodzi o kwestię pieniędzy, wypowiem się jeszcze bardziej na ten temat. Nie nagle, od dłuższego czasu tak naprawdę zmieniłem moje podejście do życia. Po prostu dosyć mam już tych wszystkich ciężkich doświadczeń, nie chce mi się już nawet nikogo krzywdzić, ani nie chcę być w zasadzie krzywdzonym, nie? No już mam 26 lat, już jakby nie patrzeć, też nie chcę być tylko kojarzony z patusem internetu, chociaż wiem, że to już zostanie za mną do końca. Też chcę pokazać ludziom, że tak naprawdę mimo wszystko jestem normalnym człowiekiem, normalnym chłopakiem, który tam kiedyś się troszeczkę nawet bardzo pogubił. No i chcę pokazać, że podejście do swojego życia można zmienić, bo ja się nigdy nie zmienię, zawsze będę tym samym człowiekiem, zawsze będę miał na imię Rafał, nazwisko Kowalczyk. Dlatego też nie rozumiem tego oburzenia w tych komentarzach. Ja po prostu zmieniłem swoje podejście do życia, przede wszystkim swoje myślenie, tak. Wyszedłem, na zasadzie wychodzę z grubej depresji, dosyć, dosyć grubej depresji. Walczę z tym alkoholizmem, tak. Nadal robię głupoty, ale cały czas, tak jak mówię, no zmieniam swoje podejście do życia, przede wszystkim do ludzi, do samego siebie. Zmieniłem już dosyć dawno, dosyć no jakiś czas temu, może niedawno. A moja psychika... Moja psychika przeżyła wiele, ale nie mam zamiaru z siebie robić już więcej, nigdy już nawet nie mam zamiaru z siebie robić ofiary. Po prostu karma wraca za wszystkie dobre i złe czyny. Karma wraca za dobroć, karma też wraca za zło. Nie rozumiem tych ludzi, którzy tam mówią, że ja coś robię na pokaz. Na pokaz ja bym mógł wziąć Marlenkę i z powrotem robić patostreamy i tak naprawdę zarabiać dalej pieniądze z patologii. A uwierzcie mi, że pracuję na dzień dzisiejszy bardzo ciężko. Ale to już nie będę tego mieszał w internet. Dzięki wszystkim dobrym za dobre słowo. Wszystkim tym złym też dziękuję. Pozdrawiam gorąco. No witam, nie mam syna i myślę, że przez następne kilka lat na pewno nie będę miał, ale jeśli doszłoby do takiej sytuacji i mój syn oglądałby gdzieś na internecie pijanego Rafatusa z Marlenką albo innych patostreamerów, na pewno zabroniłbym mu tego i generalnie porozmawiałbym z nim na ten temat. Dzieci trzeba edukować i z nimi rozmawiać na różnego rodzaju tematy, między innymi takie. Myślę, że skoro rodzic jest przygotowany na dziecko, to też jest przygotowany na to, że trzeba je wychować. Może jak ja bym od 14 roku życia nie biegał tak naprawdę w samopas i rodzice by ze mną więcej rozmawiali, to może nie byłbym tutaj, gdzie jestem teraz? No według mnie rodzice powinni chronić swoje dzieci, bo są one ich przyszłością. Pozdrawiam.
A jak maską było to, co pokazywałem wtedy, a dopiero teraz pokazuję siebie prawdziwego? Możesz mi zarzucić wiele, gościu, ale nie możesz mi zarzucić tego, że ja się nie zmieniam na lepsze. Mam 26 lat i zaczynam ogarniać normalnie życie. Tak jak powinien go ogarniać każdy normalny człowiek, stary. Pomimo tych największych upodleń, największych moich przejść, gdzie psychicznie sobie nie dawałem rady, ja wstałem i idę przed siebie, gościu. Możesz mnie nazwać mitomanem, masz tutaj 100% rację, bo jak piłem litrami wódkę w cugach alkoholowych, to ja już sam nie wiedziałem, co ja tak naprawdę mówię i czasami to ja się bardziej wstydzę tych słów wypowiedzianych, tych mitomanii, niż moich czynów, które zrobiłem tak naprawdę na internecie. Ale wiesz co? Tacy ludzie jak ty zawsze będą mi wypominać moją przeszłość, bo mają z tego pożywkę, bo wy, tacy ludzie jak ty, nie wy, przepraszam, tacy ludzie jak ty, bo nie żyjemy w komunie, zawsze będą chcieli zobaczyć mnie i Marlenkę, jak się upadlamy. Taka jest mentalność ludzka, a ludzie tacy są niestety wredni i okrutni. Ja na dzień dzisiejszy znam swoje wartości, znam swoją cenę i idę bezpośrednio do przodu i żadna kuźwa nie zabroni mi, ani nie przeszkodzi mi zmieniać się na normalnego i dobrego człowieka, stary, i żyć w społeczeństwie. Ja nie potrzebuję tych milionów, nie potrzebuję mieć milionów, stary, ja potrzebuję mieć normalne i spokojne życie. Także pstrykam cię jak tego komara w nosek i pisz sobie dalej te swoje brednie, a ja was pozdrawiam i czekajcie na kolejne części spowiedzi Patostreamera. A tak by the way, zapraszam was też na kanał Normalnie Rafał na YouTubie, gdzie niedługo pojawią się nie tylko i streamy, ale i też ciekawe, ciekawe programy. Pozdrawiam gorąco, trzymajcie się, cześć. Ostatnio dużo się mówi o ustawie Lex TVN. Postanowiłem nagrać o tym spowiedź patostreamera, część dziewiątą. Kiedyś też miałem swoje 5 minut w TVN-ie. Miałem. Nie znam pojęcia patologii, bo nigdy w niej nie uczestniczyłem. To był show biznes. Show. W 2018 nagrałem reportaż do TVN Uwagi na temat patostreamingu. Fakt faktem to nie była sztuka nowoczesna, samozwańcza raczej, wymyślona przeze mnie, ale zajęliśmy wyróżnienie na festiwalu sztuki w Łodzi. Sztuki faktu. A ciekawostka, nie wziąłem za to ani grosza. Byłem wtedy tak przepity, że myślałem, że oni dadzą mnie do kulis sławy. Patologia! Patologia! To jest sztuka nowoczesna, kontrowersyjna. Ja na to poświęciłem rok, poświęciłem na to wiele czasu, więc myślę, że też jestem po części artystą, mimo tego, że robię to, co robię, że robię według Państwa widzów patologię tak zwaną, tak? Ale to też jest... Jedynie przykro mi jest z tego powodu, że po tym wszystkim, jak jakoś staram się podnosić i ogarniać, nie tworzę już jakichś patologicznych treści, to o tym już nie powiedzą. No szkoda. Ludzie mają o mnie takie zdanie, jakie mają. To jest telewizja. Telewizja lubi afery, kontrowersje, czyli tak zwane wszystko co najgorsze. Jak człowiek zaczyna stawiać nogi, to już jest P. Ale nic, grunt to się nie poddawać. Pozdrawiam.
Scriptum, a propos tej ustawy Lex TVN, to jest mi to kompletnie obojętne. Nie mam zdania.